Serdecznie witam wszystkich widzów kanału Tajemnice Wiary. W dzisiejszym odcinku przedstawię treść modlitwy do świętego Ojca Pio o wstawiennictwo. Zachęcam również do napisania w komentarzu własnej intencji, dzięki czemu będziemy mogli wspólnie, jako społeczność kanału Tajemnice Wiary, poprosić Ojca Pio o pomoc i wstawiennictwo. Pamiętajmy zawsze słowa Ojca Pio, który za każdym razem, kiedy ktoś zwracał się do niego z prośbą o pomoc i modlitwę, on zawsze powtarzał: trwajmy w nadziei, że nasz Mistrz nas wysłuchuje i trzymajmy się danej przez niego obietnicy. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Gdyż jak powiedział Jezus, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Pamiętaj, że zawsze, kiedy znajdujesz się w ciężkim położeniu, nie zastanawiaj się i z ufnością zwróć się do naszego ukochanego Pana za wstawiennictwem świętego Ojca Pio słowami modlitwy, którą teraz przedstawię. Modlitwa o wstawiennictwo świętego Ojca Pio. Święty Ojcze Pio, naznaczony świętymi znakami męki naszego Zbawiciela, Ciebie wybrał Bóg, abyś w naszych czasach na nowo ukazał potęgę i cuda Bożej miłości. Bądź w niebie naszym patronem, a gdy wzywamy Twojego potężnego wstawiennictwa u tronu Bożego Miłosierdzia, uproś nam przebaczenie grzechów, łaskę zjednoczenia z Jezusem Chrystusem w Eucharystii i radość trwania w Kościele Świętym. Broń nas przed złym duchem, kieruj nasze kroki na drogę pokoju i naucz nas żyć w prawdzie i wolności dzieci Bożych. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Jeszcze raz zapraszam do napisania swojej intencji w komentarzu i zachęcam również do subskrypcji kanału. W ten sposób pomagasz w dotarciu z przesłaniem miłości i wiary do większej liczby osób. Bóg zapłać.